Najbliższy koncept, jaki posiadają ludzie do opisania Jest-Być, to jako Boga, wszechwiedzącego, wszechpotężnego, nieskończonego.
Jak więc Bóg przestaje być Bogiem? Udaje, że nie wie.
Jak można zagrać w grę w chowanego, jeśli zawsze wiesz, gdzie druga osoba się chowa? Udajesz, że nie wiesz, gdzie inni gracze się ukrywają, abyś mógł ich szukać. W ten sposób powstają gry.
Ale potem zapominasz, że po prostu udajesz. W ten sposób Jest-Być stają się uwięzieni i zniewoleni we własnym stworzonym przez siebie labiryncie.
Jak można stworzyć klatkę, zamknąć w niej samego siebie, wyrzucić klucz i zapomnieć, że istnieje klucz lub klatka, i zapomnieć, że istnieje wewnątrz lub na zewnątrz, a nawet zapomnieć, że istnieje ja? Ta iluzja staje się rzeczywistością. Cały wszechświat jest postrzegany jako realny i żaden inny wszechświat nie istnieje ani nie może być stworzony. Na Ziemi propagandą nauczaną i uzgodnioną jest odpowiedzialność bogów, a ludzie nie są odpowiedzialni.
Uczysz się, że tylko Bóg może tworzyć wszechświaty. Dlatego odpowiedzialność za każde działanie jest przypisywana innemu Jest-Być lub Bogu, nigdy sobie samemu.
Żaden człowiek nigdy nie przyjmuje osobistej odpowiedzialności za fakt, że indywidualnie i zbiorowo są bogami.
To zaprzeczenie osobistej odpowiedzialności tworzy cykl zniewolenia. Sam akt zapomnienia o swojej boskiej naturze, zdolności do tworzenia i zmieniania rzeczywistości, wiąże istnienie w niekończącej się pętli iluzji i rzeczywistości.
Prawda pozostaje ukryta pod warstwami udawania i zapomnienia, utrwalając stan zniewolenia.
Uznanie tej prawdy jest pierwszym krokiem do wyzwolenia, odzyskania mocy, która zawsze była w nas.